No, Artur?
Spadek.
Ej, obrady.
Godzina! Nie, bo... Ulala! Mademoiselle!
Posłowie.
Łatujcie mnie, Niemcy mnie biją! Łatujcie mnie!
Fenomenalna bramka Artura Siódmiaka. Ding, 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 ding.
Hej, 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 kochani bratuncie i widzowie dwójki, jak się bawicie? <laughs> Bo my znakomicie. To ja, to dla ciebie gra, twoje radio. Dla ciebie też. To ja, to dla ciebie gra, twoje radio.
To prezes PZPN-u wyraził przekonanie, że korupcja w polskim futbolu to zjawisko marginalne.
A oto wyniki meczów piłkarskiej Ekstraklasy, które zostaną rozegrane w najbliższą niedzielę.
Pamiętajmy, że w zimie gołębie głodują. Głodują, ponieważ ziarno z karmników wyjadają im.
Emeryci i renciści.
Ameryki. Odkąd Barack Obama objął urząd prezydenta USA, republikanie twierdzą, że w Białym Domu...
Jest już ciemno, ale wszystko jedno, ale o Boże i mówi tak jak ja.
Wystąpił przed wami zespół Filtr.
A także pedofil.
A teraz, drogie dzieci, usłyszycie bajkę o panu Bobrze, co robił sobie dobrze.
Premier Donald Tusk zapowiedział przymusową chemiczną kastrację
Członków Prawa i Sprawiedliwości!
W odpowiedzi oburzony prezes Kaczyński tak podsumował pracę rządu.
Co to za gospoda, co nie ma chałupy? Co to za dziewczyna? Wszystkim daje.
Doda Elektroda. Jak wiemy, po rozstaniu z Majdanem Doda spotyka się
Z ojcem Tadeuszem Rydzykiem. Ojciec dyrektor upomniał papieża Benedykta XVI, by ten nie wtrącał się w sprawy kościoła.
No i nic nie zostało. No huty, banki, fabryki, wszystko rozkradli. Niemieckie, żydowskie i amerykańskie złodzieje. A co to? Ja się pytam. To my już nie mamy swoich polskich złodziei?
298. warszawska pielgrzymka na Jasną Górę.
W okolicach Tarczyna przekroczyła dozwoloną prędkość i wpadła w poślizg. Jak się okazało, przyczyną wypadku był alkohol.
Esty trwa strajk policjantów. Policjanci zagrozili, że nie będą pilnować porządku na ulicach dopóty, dopóki nie będzie tam bezpiecznie.
4 godziny. Tym razem poseł Palikot przyniósł do studia
Autostradę A1. Okazało się, że autostrada
Jest tak samo rozwinięta.
jak umysł posła Palikota.
Zdaniem tego filozofa sens życia.
Można tanio kupić na Allegro.
I oto rozpoczyna się 10. okrążenie. Na pierwszej pozycji czerwone Ferrari Raikkonena, a tuż za nim Hamilton, a potem Fernando Alonso, a czwarty Heidfeld. Na piątej pozycji 298. warszawska pielgrzymka na Jasną Górę. A kilka metrów za pielgrzymką Nico Rosberg. I właśnie w tej chwili zza zakrętu wyłania się czerwony kask Roberta Kubicy. Kubica atakuje Rosberga, wyprzedza go, wyprzedza pielgrzymkę, wyprzedza Heidfelda, wyprzedza Fernando Alonso, wychodzi na trzecie miejsce, ależ pięknie lśni Sauber Kubicy na tym czarnym torze Monza. Mknij Robert do mety.
Mknij i wygraj i daj nam wszystkim ten kawałek szczęścia!
Zdrowia i wszelkiej pomyślności dla pani Stanisławy Jaworskiej. W 102. rocznicę urodzin życzą
Kochający dziadkowie!
Drzwi. Anna weszła do sypialni i ujrzała swego męża w objęciach
298. Warszawskiej pielgrzymki na Jasną Górę
Wstrząśnięta Anna podbiegła do łóżka. Spoliczkowała męża.
oraz pielgrzymkę, pielgrzymka.
Grzecznie przeprosiła, ubrała się i pożegnała uprzejmym.
Amen.